Dzień dobry. Otwieram 28. sesję Rady Miejskiej w Zwoleniu. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum, czyli prawomocność do podejmowania uchwał. Witam panie i panów radnych. Witam pana Arkadiusza Sulimę, burmistrza Zwolenia. Witam pana Grzegorza Malinowskiego, zastępcę burmistrza, panią Marię Karbarczyk, skarbnika gminy oraz wszystkich obecnych na dzisiejszej sesji. Porządek obrad państwo radni otrzymali. Przystępujemy do realizacji. Czyli punkt pierwszy, podjęcie uchwał w sprawie. Projekt numer 1 w sprawie rozpatrzenia petycji złożonej w interesie publicznym w zakresie zmiany przepisów prawa miejscowego. Tą petycją zajmowała się Komisja Skarg, Wniosków i Petycji. Tutaj poproszę pana przewodniczącego o dwa, trzy zdania.
Drodzy Państwo, 25 sierpnia komisja na posiedzeniu zajęła się wyżej wymienioną petycją i po wyjaśnieniach otrzymanych z Referatu Edukacji i Sportu oraz Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Zwoleniu prosimy o przyjęcie uchwały w przedstawionym brzmieniu, zgodnie z uzasadnieniem, które myślę, że każdy z Państwa się zapoznał, bo mieliście przesłane na drogą mailową i także macie w materiałach przekazanych, także myślę, że chyba, że jest potrzeba, to przeczytam, ale chyba nie. Także wnosimy o przyjęcie tej uchwały.
Dziękuję. Czy jeszcze jakieś są pytania do tego projektu? Jeżeli nie ma, to przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu numer 1? Proszę o podniesienie ręki, przyciśnięcie przycisku. Czy już? Panie Adamie, wstrzymuje się pan? Aha, udało się. Dobrze, dziękuję. Stwierdzam, że Rada przyjęła projekt jednogłośnie. Projekt numer 2 w sprawie określenia średniej ceny jednostki paliwa w gminie Zwoleń za rok szkolny 2020-2021. I czy tu są jakieś pytania, uwagi do tego projektu? No tu są ceny, jak one są przyjmowane. Ja to przeczytam tylko jeszcze, przepraszam panie burmistrzu, że cena za olej napędowy jest 4,62, za benzynę 4,67, za autogaz 2 zł.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, jak co roku podejmujemy uchwałę. Gmina ma obowiązek zwrotu rodzicom kosztów dowozu do szkół dzieci niepełnosprawnych. Aby była wyliczona cena, musimy znać średnią cenę paliwa. Zostało to wyliczone. Oczywiście stacje wokoło tutaj naszej gminy, czy działające na terenie naszej gminy. Stąd, panie przewodniczący, takie po prostu ceny. Oczywiście uchwała podnoszona jest na rok, obowiązujący rok szkolny.
Dziękuję. Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu numer 2? Proszę o podniesienie ręki, przyciśnięcie nacisku. Dziękuję. Stwierdzam, że Rada przyjęła jednogłośnie. Projekt numer 3 w sprawie zmian w uchwale budżetowej na rok 2020. Tutaj pani skarbnik co nieco objaśniała. Mamy projekty mieliśmy wcześniej. Czy są jeszcze jakieś pytania do tego punktu? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu numer 3? Proszę przyciśnięcie przycisku, podniesienie ręki. Dziękuję. Stwierdzam, że projekt został przyjęty jednogłośnie. Na tym kończymy sesję nadzwyczajną. Stwierdzam, że porządek obrad został wyczerpany. Zamykam obrady 28. sesji Rady Miejskiej w Zwoleniu. Dziękuję.